Witam, witam, witam. W tym odcinku pokażę Wam, jak sparować myszkę i klawiaturę z urządzeniami Apple z wersją oprogramowania iPadOS oraz iOS 13 lub nowszym. Zapraszam do oglądania. Ja jestem Jan Auto, mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Zachęcam do subskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę, jeżeli ten filmik Wam się spodoba. A więc zapraszam do oglądania. Coś mi spadło. Nieważne. Zapraszam do oglądania. W tym odcinku pokażę Wam właśnie, jak sparować tą myszkę. A jak to zrobić? Musimy wejść w ustawienia, wejść w dostępność i dotyk i włączyć Assistive Touch. U Was pewnie będzie wyłączone. Trzeba będzie sobie to włączyć. Znowu strzeliło? Nie wiem. Nieważne. No i jak włączymy sobie to, to pokazuje nam się takie coś. I to jest to Assistive Touch. U mnie to już jest włączone, bo ja sobie już to tam skonfigurowałem wszystko. Także żeby to sparować, to musimy zjechać sobie tutaj. O, i kliknąć urządzenia. Urządzenia Bluetooth. To, co macie tutaj napisane, to są takie jakby, no, nie dane. Znaczy, co ja plotę? To są informacje dotyczące parowania Bluetooth. Assistive Touch pozwala łączyć się ze wspomagającymi urządzeniami wskazującymi na przykład właśnie joystickami, ale joystick to w sumie fajne, lub myszami przez Bluetooth lub USB. Łączenie z Magic Mouse i Magic Trackpad jest już niemożliwe, nieobsługiwane. Chociaż ja słyszałem, że chyba się jednak da. Nieważne. My robimy dzisiaj po USB, bo Bluetooth nie mam, mam USB. I żeby po USB połączyć, to trzeba wpiąć do gniazda USB-C dla nowych urządzeń takich jak iPad Pro, iPad nowy Pro i tak dalej. Najnowsze urządzenia Apple.
To urządzenia starsze, które mają Lightninga, to taka przełączka z Lightning na USB. No dobrze, to niezależnie teraz jak to podepniemy, czy najpierw przejściówkę, czy później, że podpinamy chip i później podpinamy całość. Ja zrobię całość, albo nie. Wpinamy sobie ten adapter do złącza, a do niego wpinamy ten adapter. Znaczy ten chip. I jak widzicie, tu się pokazuje takie urządzenie. Właśnie może być na przykład to myszka i klawiatura od Microsoftu albo innej firmy. Mi się nie chce wyciągać z komputera rozgałęziacza, dlatego na razie mam tak. No i dobrze. Klikamy sobie teraz to i mamy guzik dodaj, dodatkowe przyciski ale tym się zajmujemy później. Przycisk 1, takie stuknięcie normalne. Przycisk 2, otwórz menu. Przycisk trzeci, czyli scrolla, jak naciśniemy, to mamy ustawiony domyślnie początek. Tak samo otwórz menu domyślnie. A przycisk czwarty i piąty to trzeba samemu dodać, właśnie klikając dostosuj dodatkowe przyciski i klikając guzik, który nie został tam dodany. Czyli na przykład ja mam mysz właśnie pięcioklawiszową, która ma z jednego boku jeden klawisz, z drugiego też jeden klawisz. No od góry to mamy lewy, prawy, no i scroll się naciska. No i właśnie ja sobie ustawiłem przycisk piąty, zwiększ głośność, a przycisk czwarty zmniejsz. No ale to nieważne, możecie sobie to w ogóle wszystko dostosować jak chcecie. Tutaj usuwać przyciski i później jak chcecie dodać, to dodajecie w tym właśnie oknie. Teraz kliknę sobie dalej, wróć. I tutaj możemy sobie ustawić krycie.
Ale to jest krycie tam Assistive Touch chyba. Ja sobie je wyłączyłem, gdy odepnę teraz myszkę, to mi się ono pokazuje. Ten Assistive Touch. I jak podepnę, to wyłącza mi się. Teraz możemy sobie kliknąć klawisze myszy, opóźnienie początkowe, nie wiem w sumie co to jest, i szybkość maksymalna, jaką możemy tą myszką osiągnąć. Chyba. Nie, to jest do czego innego. To są takie, że jak to się włączy, to możemy sobie guzikami na klawiaturze K zjeżdżać do dołu i wybierać. O. J przesuwać się tak, L tak, ósemeczką podjechać do góry. No i tak to działa. A mi się coś zepsuło i K wcisnąłem i mi objechało tak. Coś się zepsuło. Nieważne. To wyłączamy. No. To możemy sobie, jak się ma na przykład, właśnie mi też ta opcja działa z klawiaturą Magic, znaczy z klawiaturą Smart Keyboard Folio. I mam też włączone użyj klawisza Option. 5 razy nacisnę ten klawisz i mi się to przełącza. No ja sobie to wyłączę. No i tutaj mamy też styl wskaźnika. Wielkość. Taki jest maksymalny, taki najmniejszy. Mamy większy, coraz większy, coraz większy, coraz większy, coraz większy i tak dalej, aż dojedziemy do tego. Ja sobie ustawiam na ten. Kolor można sobie zmieniać dowolnie jak się chce. Mi się podoba pomarańczowy. Ukrywaj automatycznie. To możemy robić tak, że po 7 sekundach on znika. To teraz 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No i wskaźnik tam gaśnie. Możemy to sobie też wyłączyć, ale ja będę miał domyślnie na 3.
No i dobrze. Tutaj mamy też dużo innych opcji od Assistive Touch, ale w to się nie będziemy zagłębiać. No, czynności własne, no to możemy sobie włączyć. I gdy mamy zrobione tak, zawsze pokazuj menu albo bez, że jak mamy niepodłączoną, to możemy zrobić sobie tak, że raz to się nie otwiera menu, a początek. To jest dobre, gdy mamy zepsuty guzik początek. I ustawiamy go sobie tu w iPhone'ie albo gdzie indziej. I robimy raz początek, dwa razy przełączanie programów, trzy razy lupa. Albo tam inne rzeczy. A ja mam tak. Raz, no to jest otwórz menu tego. I mamy to bardziej rozbudowane. Dwa razy dock, a trzy razy to chyba nie zadziała. No nie zadziała. O nie, nie to. Można sobie też tak myszką właśnie to przełączać. O tak. I takim ten. Właśnie prawym też możemy to otwierać i zamykać. No i dobrze. Tu mi w ogóle nie wyszedł jeden materiał, więc powtarzam. Ten materiał, tutaj będę montował ten film. No i właśnie to tak mam. Długie naciśnięcie to nie działa. I mi chyba zacięło nagrywanie. Jeżeli się zacięło, to bardzo przepraszam, bo włączyłem przez przypadek Siri. No i jak widzieliście, albo jak nie widzieliście, Siri działa. Myślę, że wszystko Wam odpowiedziałem. I mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej poradników, to zapraszam do subskrybowania i dawania i zostawiania łapek w górę. Jeżeli ten poradnik Wam się nie spodobał, proszę o łapkę w dół. A jeżeli się spodobał, to właśnie łapka w górę. A dlaczego też jest na tym kanale ten mój film? Dlatego, bo miałem mały problem z kanałem pierwszym, Jan Auto, i mi się coś zepsuło. Dlatego nagrywam z kanału Jan Auto Games.
W sumie to też może być gamingowe, że na przykład gramy sobie na iPadzie albo na czym innym, ale to chyba tak nie zadziała, bo testowałem. Wiecie co, nawet mogę wam pokazać. Mam to otwarte? Tak. No i patrzcie. Zignoruję. To się dalej nagrywa? Tak, nagrywa. No i patrzcie, odpalam sobie jakiś świat. Na przykład mój świat. Chyba się zawiesił. Także restartuję. A, za szybko. Restartuję apkę. Jak w ogóle chcecie na przykład podnieść ten pasek dolny, to trzeba nacisnąć lewy guzik i podciągnąć. Właśnie tak się robi. To wszystko, nieważne. No dobrze, mi się Minecrafcik szybko odpala, bo mam pusty dysk. Nie mam za bardzo zapchane. A nawet muzyka jest? Czy to dalej się nagrywa? Tak. Może będzie słychać tą muzykę. Także klikam graj. I teraz a Realmsy zepsute, tego nie było w sumie. No i teraz odpalimy sobie, to jest w ogóle Minecraft Bedrock Edition. I ja odpalam sobie MineLive'a. Bo on jest na Bedrock Edition też. Tak jak Lifeboat i inne. Jest bardzo mało tych serwerów, nie wiem czemu. Dobra, maybe later. No i patrzcie. Klikam sobie WSDA WSAD, jak to mówią, i nie działa. Tak samo na klawiaturze z tego chipa też nic nie działa. Myszka też nic nie działa, chyba że no zrobimy tak. Nie, nie ten guzik. No chyba że zrobimy tak i będziemy się po prostu strzałeczkami poruszać. A klikać będziemy normalnie. Kopać się chyba tak nie da. Nie wiem. No i patrzcie, strzałeczki nawet nie działają. Mogę sobie tylko tak robić. O, tak jak na Robloxie się trzyma ciągle guzik. No, niestety do grania szkoda, że to nie działa. Może kiedyś Apple zrobi taką poprawkę. Tymczasem ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się bardzo ciepło. Zapraszam właśnie do subskrybowania kanału. No i cześć. Pa, pa.